Cześć, witam wszystkich. Kończymy żniwa bizonkiem. Mamy dzisiaj o który, nawet sam nie wiem. 7 sierpnia. Powiem wam, że troszkę się to przeciągnęło, no bo te deszcze ostatnio padały, tak już dobijały mnie, no to naprawdę, no już jak trzeba było deszczu, to nie padało, a teraz żniwa tutaj na ukończeniu, jeżdżę jeszcze po ludziach, pokaszam. U nas jest 2 tygodnie po żniwach, a jeszcze tak teraz u kolegi około 10 hektarów mam do wykoszenia i myślę, że to będzie na tyle, że będą dożynki. Wczoraj sobie liczyłem tak plus minus, miałem gdzieś tam zanotowane, no to wykosiłem bizonem już 80 kilka hektarów, także od rana koszę dzisiaj, tutaj właśnie jeszcze dychę mam do wykoszenia. Także stówę myślę, że przekroczę bez problemu. Jakieś tam wiadomo, te 5 hektarów tolerancji może być, no kawałki tam różnie każdy podaje, licznika tutaj nie mam. Ale no myślę, że jak na bizona to jest bardzo dobry wynik, sam się nie spodziewałem, że to tak pójdzie. Teraz tutaj mamy takie żytko, nie za mocne, takie myślę między 3 a 4 tony wydajność. Miejscami położone już przez te ostatnie deszcze, bo takie to było co drugi dzień, nawet czasami codziennie. Popada, popada i tylko robotę zepsuje, także to nic się nie dało robić, ani słomy zbierać, ani kosić. I tutaj dzisiaj tak od rana czaiłem się, czy pojadę kosić, czy nie. Wykosiłem tutaj sąsiadowi jeszcze żyto, tak pojechaliśmy około 11, było mokre. Mówię, dobra, poczekamy, bo jest tak jeszcze pochmurno. Przyszło ładne słoneczko, wiaterek i no i naprawdę 2-3 godzinki to już jest super inna robota. Ziarno jest fajne, suchutkie. A tak właśnie te tutaj takie położone, no to jest teraz męczarnia. Czy nie taka męczarnia, no widzicie, jakoś to idzie. Ale no dziwię się bardzo, że takie słabsze położone, no źle się to kosi, a nasze wiadomo, widzieliście jakie był problem z przerobem masy, a tutaj masa może nie jest jakaś wielka, bo mogę tutaj przycisnąć, ale jest dużo bardziej położone. Dobra, przyczepa z tyłu. Przejdzie. Na pewno powód taki, że nie było skracane, to jest najważniejsze. Nasze się położyło tam placami takimi niedużymi i to tak tylko delikatnie. A tutaj takie są no naprawdę mocno na glebie leżące, że trzeba to pozbierać. Ale no nic, kończymy tą zabawę, bo to już nie ma czasu. Ze słomą też nie możemy się uporać. Tyle jest tej słomy w tym roku, że o tutaj widzicie. Tnę wszystko, bo już nie możemy sobie poradzić. Za dużo tego jest.
I po prostu już od nikogo nie bierzemy. Swoje coś tam trochę od znajomych wzięliśmy i wystarczy. A tak samo, no teraz szykuję dla was takie, myślę, ciekawe będą rzeczy się działy na kanale. Trochę niespodzianek będzie, trochę z rzepakiem związane, także już, no dosłownie jutro. Nie wiem, kiedy zobaczycie to, co teraz robię, ale tak patrząc kalendarzowo, jutro będzie bardzo ciekawie. Zagości u nas nowy sprzęt, zobaczymy, co tam będzie się działo. Także czekajcie lub nie czekajcie, jeśli zobaczycie to później. Ale niekoniecznie, myślę, że będzie to wcześniej wpuszczone na kanał. A jeszcze oprócz tego wziąłem sobie we Wrocławiu, bo zajmuję się też, jak wiecie, różnymi rzeczami. Robię drogę, tereny zielone na takiej firmie. No i akurat tak głupio się złożyło, że żniwa się tak cały czas przeplatają, jeżdżę tam trochę robię, trochę tutaj koszę, no bo te deszcze padają i tak to męczę na siłę wszystko. No zły czas bardzo, ale no musimy tam drogę skończyć, trawkę posiać i coś tam będziemy działać dalej. Bizona, no naprawdę jak na ten rok jestem bardzo zadowolony. Awarii było bardzo mało, praktycznie tylko raz musiałem zjeżdżać z pola, tak jako taką w dzień, że nie dało się robić dalej. Ale to przez to też, że kosiłem różne takie zboża, no. Od 8 ton wydajności najmniej, no to kosiłem takie, które dawały tonę, a nawet na najgorszych kawałkach 600 kilo. Wyobrażacie sobie? Jakie słabe, tam nic nie było. Dwójka i pełny przyspieszacz, to motowidła no naprawdę takie miały obroty, że aż te tulejki to wszystko się tam wyrabia. Już będziemy musieli to naprawdę tam przeregenerować wszystko po sezonie. Pokończymy co się tutaj, co się da, co trzeba. No i właśnie z tego powodu też wynikła taka jedna, no awaria to może aż wielka nie była, bo no wiadomo, jeździłem szybko na dwójce, no bo ten kombajn tłukł się na pusto, nie miał co robić. I oberwał mi się tutaj w headerze wariator od prędkości motowideł, ten hydrauliczny taki z tą rurką, która tam doprowadza olej i zmniejsza prędkość. No po prostu obroty były takie, że gdzieś to tam już, no wiadomo, ma prawo się tutaj troszkę materiał zmęczył, te obroty doszły, no i się urwał mi taki wspornik, ale to już było godzina 21, już rosa była, odchodziło, także zjechałem do domu, już wiele bym nie nakosił. Rano szybciutko zrobiliśmy, ruszyłem dalej, no i Kosiłem jakiś czas i potem była druga rzecz z tym związana, że właśnie dziury, pola nieuprawione. Z tyłu w koszu sitowym oberwała mi się taka blacha, taka łącząca tylko ścianki, która je tam spina. Wpadła w ślimaka od podajnika kłosowego, no i słyszę, że coś tam mi szura, coś tam się tłucze, nie? I tak patrzymy, patrzymy, w końcu odkręciliśmy od spodu taką klapkę tam od ślimaka, no i się okazało, co się stało. Zjechaliśmy do domu jakieś tam 2 godzinki, sito trzeba było wyciągać górne, tylko na szczęście. Wyciągnęliśmy to z trudem, trzeba było przyspawać, żeby to usztywnić, no i jakoś tak dajemy radę. Tutaj jest ładnie właśnie, a propos. Zobaczcie, kosze w koło, poprzeczniaki z sieczkarnią, także to nie przeszkadza. Już nie wiem który, piąty chyba. Jakoś tak będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. Dobrze mówię. Piąty poprzeczniak, zobaczcie. Siane bezorkowo fokusem właśnie koledze tutaj sialiśmy po kukurydzy. Talerzowałem to też. Nawet w tym samym dniu były filmiki nagrywane. Jadę niewielkie jakieś tam bujanie. A na tych polach, gdzie tam właśnie dwójką zasuwałem, no to było tak uprawione, że tragedia. I jedynką jechać wcale nie było lepiej, także no już tam jakoś się jechało. Może nie aż przesadnie, ale no kombajn odczuwa to jednak, to wszystko napręża się, pracuje. A tutaj się kosi bardzo przyjemnie, także bezorkowo to jest no dużo zalet tej uprawy widzę. Naprawdę, kto nie wierzy, to zachęcam do spróbowania, bo jest robota przyjemna. Nie ma żadnych brus. A to też właśnie, nawet jak się orze, no to trzeba pamiętać, żeby ten poprzeczniak jakiś zostawić większy. A nie taki tylko dwa pługi czy tam ileś. Ja przynajmniej tak się staram, jak już mówiłem, żeby zahaczyć chociaż ślady opryskiwacza, że jadę opryskiwaczem, no i jadę jeszcze po poprzeczniaku, dopiero dalej jest to takie łączenie, gdzie tam zawsze troszkę będzie dziur. No, nie wiem czy dojadę, powinno się udać. No i tak to robię. Co tam jeszcze z awarii? Była taka awaria, łożysko na wale na wytrząsaczach, ale na szczęście tutaj tylko z boku. Przy kole pasowym z prawej strony. Ale to też się tak stało wieczorną porą. Coś tam słyszałem, że coś się dzieje. No i został mi dosłownie paseczek na jeden header i gdy zobaczyliśmy, co to jest, to już mówię, dobra, dojedziemy do końca i fajrant. Także też się to udało zrobić w takim czasie jakoś bez postoju większego. Zmieniony był też pas na młocarni, tutaj ten główny od silnika, który załącza młocarnię, na odrzutnik przekazuje napęd. To też tak w międzyczasie, bo spadł mi kiedyś Trzepałem siatkę, chciałem włączyć mocarnię, coś tu mi kombajn nie chodzi, wszystko stoi. Myślę, aha, pas. Ale no jakoś go tam jeszcze założyłem, rozwarstwił się, bo on jest tam, tam jest trójpas. Pokosiłem jeszcze jeden dzień i przed następnym dniem założyliśmy nowy. I myślę, że to chyba było na tyle. Co takiego jeszcze? No więcej nic się nie działo. Musieliśmy tylko uważać, bo od tego mojego przechylania na prawą stronę, żeby sypać na patelnię, troszkę leje się olej z simeringu na wale korbowym w silniku. Pod chłodnicą było zalane i tak teraz jak kosiłem później już na patelnię, myślałem o tym, żeby tak bardziej ją postawić w dole, żeby tam nie naoblewać tego oleju, no bo gdzieś tam już ten simering jest słaby, a to wiadomo, cały olej się przechyla. Ale to nic, takie coś to tam jeszcze nie problem. Najgorsze są takie awarie, gdzie kombajn stoi, załóżmy 2-3 dni. Tutaj od nas jeden kolega właśnie miał problemy z silnikiem, musiał silnik zmieniać. W sumie drugi też. W Forsznicie 512, także podobny temat. O, tutaj przyczepa już jest druga, będziemy sypać zaraz. Myślę, że dojadę. Oj, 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 nie zobaczę teraz. Ale no dobra, no myślę, że to jakoś tam damy radę wszystko ogarnąć. Także z bizonka jestem bardzo zadowolony. Działamy sobie. Ja teraz będę kończył, jeszcze zobaczę, jak to czasowo wyszło i myślę, że jeszcze się tam chwilę odezwę i to będzie takie podsumowanie żniw już tutaj, ostatni filmik z kombajnu, bo to no nie ma sensu jedno, a drugie, że już to nie będzie co kosić, co będę? Kukurydzę headerem? No chyba nie. Dobra, mamy wysypane. Jeszcze chciałbym powiedzieć na temat kurzu, bo w tej chwili bardzo się nie kurzy, jakoś to tutaj wszystko widać fajnie dosyć. No były takie miejscami zboża gdzieś tam u ludzi zakrzywione, że no nic nie widziałem. Nawet już później odechciewało mi się wycierać szybę. Jechałem na wyczucie jakoś tak. Tak się przyzwyczaiłem, że nawet nie muszę tam za bardzo w ten header spoglądać. Po rozdzielaczach widzę wysokość, jakoś tak mi to wystarcza. Jak się tam wykosi trochę tych hektarów, no to wiecie sami, to jakoś tak człowiekowi to będzie szło. No tutaj też jest na glebie całkowicie. Nie widzę tam, wy tym bardziej. No jakoś jedziemy. O, tutaj taki głupi krzak, trzeba to będzie omijać, ale dobra. Jeszcze kawałeczek taki zostanie skrawek.
W ogóle to mój pierwszy sezon na bizonie to był rok, taki sezon, że no od A do Z wszystko kosiłem sam bizonem. 2015 rok bodajże, chyba tak. No i wtedy były te takie gradobicia mocne, że nam zniszczyły kukurydzę. Nawet 80% było zniszczenia. Wszystkie zboża były wybite, leżące. Ja pierwszy rok tak na poważnie, no i miałem wesoło, to o, złapało mnie coś teraz z prawej strony. I wszystko było leżące, wybite przez ten grad. Jak ja się namęczyłem tam, ale no może dzięki temu, że takie właśnie były warunki, to się tam przyzwyczaiłem, żeby takie coś jak teraz mi w ogóle nie sprawiało problemu. Jedziemy sobie i tam możemy rozmawiać, a nie tam gdzieś sprzęgło wsteczny, sprzęgło wsteczny i tak w koło, nie? Czasem się zaryło, trzeba było wyjść tam trochę wygarnąć ziemi. No ale to tak to jest. Wcześniej gdzieś tam się kosiło, dziadek dał trochę pojeździć. Od małego oczywiście z boku, no to się znało wszystko. Praktycznie kombajn tutaj żadnych tajemnic przede mną nie miał. No, mogłem z zamkniętymi oczami iść po omacku i każdy element pokazać, kombajn ustawić nawet. No to jest wiadoma rzecz, no to myślę, że nie tylko ja, no to tak to jest. U kolegi kosiliśmy któregoś razu. Ostatnio tak już miał 10 hektarów też do wykoszenia. A dobra, jadę jeszcze. Równo jest. I tak został mi taki paseczek, no nawet nie na pół headeru. Jadę tak. Potem śmiech był, że jadę, powinien na końcu, taki szpic jeszcze był, na końcu powinien czekać dwie butelki wódki w rękach i dożynki, nie? Bo taki szczęśliwy był, że koniec, a zdążyliśmy tak akurat przed tymi deszczami, co to teraz mnie tak trzymały. No to naprawdę szczęście, bo też pokosiliśmy się swoje, no i tak potem wszystko tam, co dalej kto chciał, to się kosiło. Jest też plan, żeby odmalować bizona. Jak myślicie, napiszcie, czy dobry pomysł, czy niedobry. No na pewno jak będzie więcej czasu, bo w tej chwili to nie. To gdzieś tam może jesienią, może wiosną.
Ale zobaczymy, czy będę chciał inwestować tutaj pieniądze w bizona w tej chwili, czy może coś tam ciekawszego będę miał w planach. Prędzej czy później na pewno go pomaluję, bo fajnie by było go odnowić. Jakieś ciekawe filmiki, myślę, nagramy. I na pewno będzie kolor oryginalny, miodowy, z tego względu, że jeśli pomaluję go czerwienią meksykańską, która mi się naprawdę bardzo podoba, no to gdzieś ta farba zawsze tam będzie przebijać, jakieś tam wiadomo, place zejdą, plamki. No to będzie trzeba później poprawiać, także jak damy oryginał, no to tak się nie rzuca w oczy potem. O, a tutaj pod włos jest, także nieciekawie, ale dobra, pomalutku. O kurde, chyba mi się cięgiełko spadło z motowideł od wysokości, cholera. No patrzcie, wykrakałem, że się nie psuje. Dobra, tutaj do końca dojadę i będę musiał wysiąść, także widzimy się na zewnątrz. No to nieźle, ja go tu chwalę na wizji, a tu takie rzeczy. Wysiadłem szybko, bo motowidła mi tutaj opadły, już całkiem złapały i jest lipa. Aj, aj, aj. Tak się oleju nalało. No dziwne, bo... A no faktycznie, gałeczka wypadła. Może ja ściągnę kamerę, bo tutaj nic nie widać pewnie. Nie można chwalić przed końcem niczego. Nie można. I leje się olej. Chciałem podnieść motowidła, bo tutaj mi złapało już ten, mówię, może się dojedzie do końca, już ile zostało. Dobra. Nic nie zrobię. Trzeba dzwonić po pomoc. Po serwis. <laughs> Do Płocka. No i czekamy. Dzwoniłem po dziadka, przywiezie tam co pamięta z głowy, może to zrobimy zaraz jakoś. No jakbym tutaj nie złapał, motowidła mi tutaj stanęły, chciałem podnieść właśnie, wycofać, bo takie położone pod włos, no to tak się zdarza, złapało. I szybko wysiadłem, nawet kamery nie zdążyłem włączyć, patrzę co się dzieje. Nawet na głowie jej nie miałem w sumie. A dobra, pokażę tutaj. Ten spornik, o którym mówiłem, tu wariator. Wszystko odpadło i motowidła też właśnie nie działały. Tak to co tutaj? Ta blacha.
Zgasiłem go szybko, żeby nie leciał olej. Tu wszystko jeszcze sita pełne. O, ta blacha tutaj urwała się. I łożysko. O, właśnie tutaj. I tutaj też jest taka trochę bolączka, bo z tamtej strony jest kalamitka, można smarować, a tutaj nie ma smarowniczki. A jest taki paradoks, że tutaj widzicie jest podajnik ziarnowy. No i jest bardzo źle to łożysko zmienić. Z tamtej strony by to zmienił w 5 minut, a my tutaj trochę walczyliśmy z tym. No i tak to jest, no ja nie wiem czemu obudowa jest taka cieniutka, ale jakoś by tam może się dało to prowadzić, żeby ten smar tam docierał. Chmurzy się trochę. A my mamy tutaj taki nieregularny kawałek, także dlatego jeżdżę w koło. Ale bardzo fajnie się jeździ, bo te poprzeczniaki, tak jak mówiłem, równiutko wszystko. Ale nic. Dobra. Tak się chwaliłem <laughs> i nie wyszło, no. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Opowiem później, co tutaj wynikło z tego wszystkiego. Na razie.